Cześć, witaj na kanale Szkoła Programowania COM. Mam na imię Wojtek i nauczę Cię programować w języku C Sharp. Dzisiaj opowiem Wam o Extension Methods, czyli o jakby metodach, funkcjach rozszerzenia. Może na początek pokażę, jak to w ogóle wygląda. Musimy sobie stworzyć klasę statyczną, w niej stworzyć metodę statyczną, która to jest przykład właśnie rozszerzenia do typu double, Celsius to Fahrenheit. I teraz pokażę Wam, jak to działa. Możemy sobie w tej chwili użyć typu double i w ten sposób w typie double mamy wbudowaną metodę Celsius to Fahrenheit. Tutaj jest taka mała strzałeczka, co oznacza, że jest to rozszerzenie, czyli to jest extension method. Czyli w tym momencie napisaliśmy sobie metodę, którą możemy podpiąć do typu już istniejącego, czyli to nie my stworzyliśmy double, czyli nie my stworzyliśmy jakąś inną klasę, ale możemy tak jakby zewnętrzną metodę podpiąć tak, jakby ona znajdowała się wewnątrz tej klasy.
Na stronie szkołaprogramowania.com znajdziesz poradnik, jak pomyślnie przejść rozmowę o pracę na stanowisko młodszego programisty. W naszym e-booku znajdziesz odpowiedzi na ponad 50 pytań, które najczęściej padają podczas rozmowy o pracę. Wejdź na stronę i zamów już teraz. Zwiększ swoje szanse.
Czyli zabieramy się za tworzenie metod rozszerzających, extension methods. I czyli, żeby to zrobić, musimy dodać sobie klasę statyczną. Rozmawialiśmy ostatnio o klasach statycznych i metodach statycznych. Na kanale znajduje się taki film, zapraszam do obejrzenia. Po prostu tworzymy metody rozszerzające, extension methods muszą znajdować się w klasie statycznej, czyli tworzymy sobie taką klasę, nazwiemy ją extension methods. OK. I to, co musimy zrobić, robimy sobie ją public i dodajemy static słówko. W tym momencie staje się ona statyczną klasą i w tej klasie będziemy tworzyli sobie rozszerzenia. Możemy tworzyć te rozszerzenia w jednej takiej klasie wszystkie, możemy tworzyć, że pewne klasy, jak rozszerzamy, to możemy napisać, że na przykład jakbyśmy rozszerzali klasę user, to byśmy napisali user, user extensions, coś takiego na przykład. Ale no my tutaj mamy przykład, więc robimy extension methods i tu dodamy taką metodę. No i dodajemy też metodę statyczną, static musimy dopisać. I teraz co ta metoda będzie zwracała? Będzie zwracała double'a. Zrobimy metodę, która konwertuje Celsjusz do Fahrenheita, czyli zwraca double Celsius to Right? Jako parametr tutaj podajemy, tutaj w tym miejscu pierwszy parametr tej metody to jest ten typ, do którego go podpinamy, a żeby to zrobić, dopisujemy słowo kluczowe this. Czyli częste pytanie na rozmowach kwalifikacyjnych, na rozmowach o pracę, do czego służy słowo kluczowe this? Służy do dwóch rzeczy. Po pierwsze do sięgania wewnątrz klasy, a po drugie właśnie do podpinania tutaj metod rozszerzonych. Czyli this i teraz podajemy, do jakiego typu chcemy podpiąć, do typu double. On tutaj w środku u nas będzie widoczny jako value i w zasadzie to wystarcza, żeby podpiąć do typu double, czyli ta nazwa jest dowolna, tak jak sobie nazwiemy, tak w środku będziemy jej używać. Po prostu to, do czego dopniemy, zwróci nam swoją wartość w tym miejscu. Możemy to też nazwać Celsius, bo to będzie dla nas temperatura w Celsjuszach. No i tutaj już wklejam formułę, to jest formuła wzięta z internetu, czyli jak przeliczamy Celsjusz na Fahrenheit. I w zasadzie po stworzeniu takiej klasy i metody mamy gotowe rozszerzenie. Czyli teraz jak stworzymy double jakąś wartość, na przykład Celsius równa się 24,5 stopnia Celsjusza, no to zobaczmy, że nasz Celsjusz zawiera w sobie metodę rozszerzającą Celsius to Fahrenheit. Czyli teraz już nie musimy tworzyć zewnętrznej metody, tylko mamy tą metodę podpiętą jakby do tego double'a. Każdym razem możemy do double'a tą metodę używać. I mamy var temp Fahrenheit i wyświetlmy to tylko console write line temp Celsius to jest Celsius, temp Fahrenheit to jest temp Fahrenheit. Ok, to jeszcze zmienimy na temp Celsius, żeby było tak samo. Dobra, no i to w zasadzie wszystko. Uruchamiamy i mamy temperatura w Celsjuszach jest 24,5, temperatura w Fahrenheitach 76 stopni Fahrenheita. Także to tyle, jeśli chodzi o rozszerzanie metod, o podpinanie metod rozszerzonych do typów istniejących. Bardzo przydatna funkcjonalność. Kiedy mamy jakiś typ, do którego nie możemy się dostać, nie mamy do niego źródeł, mamy jakąś bibliotekę, możemy tylko używać jakiegoś typu, ale poprzez takie rozszerzenia możemy dopiąć swoją własną metodę do istniejącej klasy obcej.
Na przykład do double'a, na przykład do innego obiektu z innej klasy. Także dzięki, że obejrzałeś lekcję do końca. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału Szkoła Programowania COM. Nie przegapisz nowych filmów i będziesz miał motywację do rozwijania swoich umiejętności. Serdecznie pozdrawiam, cześć!
Pod filmem znajdziesz link do kodów źródłowych, które zostały użyte w tym odcinku. Spróbuj swoich sił samodzielnie w Visual Studio. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o programowaniu, to zapraszam do następnego filmu.